Dla aktywnych widzów do wygrania 8 sztuk AK-47 Asimov. Lajkuj, subuj, komentuj, wyniki 1 września. Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, dzisiaj jesteśmy na G4Skinsie, no i robimy sobie od 40 zł do kosy, więc zobaczymy, jak to nam pójdzie. Zacznijmy tak jak nie wiem, czy w ostatnim odcinku, ale bardzo często zaczynamy od jakiegoś fajnego kontrola, na przykład ze skrzyneczką, w której jest na przykład Asimov, P90. No i tutaj tak, koszt takiej skrzyneczki 16 zł, więc dosyć sporo jak na nasz budżet, ale zredukujmy tutaj troszeczkę. No i robi się <laughs> 13 zł, czyli myślę, że dosyć przyzwoicie, więc kliknijmy i sprawdźmy. Fajnie by było trafić jednak tą P90. Niestety jej nie trafiamy. Dobra, jeszcze raz kliknijmy teraz. Dobra, jest, dobra. Sprzedajmy ją, 44 i teraz tak. Dobra, odpuszczamy. Odpuszczamy kontrola, bo <laughs> na razie nie chcę na nim tutaj się bawić. Zobaczmy tą Skull Islanda. No tutaj są niby, słuchajcie, dostępne na dwie koski rękawice, więc jedną sobie klikniemy, to jest 4 zł. Nie jest to dużo, zawsze jeszcze te klejnoty eventowe wpadają. Na zachętę tutaj była bardzo blisko kosa, no ale niestety otrzymujemy Famasa, więc absolutnie to nie jest skin, którego byśmy tutaj chcieli trafić. Zobaczmy może tą droższą, The Crew, no nie? Tutaj też są oczywiście koski, troszeczkę lepsze, rękawice również, reszta skinów też jest lepsza, no ale wiadomo, cena też jest wyższa, więc coś za coś po prostu. No ale może, ej, dobra, czekajcie, to może być naprawdę spoko skin jak na tą skrzyneczkę, czy faktycznie taki jest? 22 zł warty, więc jak najbardziej okej, dobra, dajmy drugą szansę. Dajmy drugą szansę jeszcze. Cały czas klejnoty dostajemy, więc też jest super. No i raczej ta CZ chyba fajnym skinem nie będzie. 60 groszy. Oj, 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 dobra. Niestety raz dobrze, raz źle nam poszło. Tutaj mamy glitched case'a, czyli tą zglitchowaną skrzynię, z której robiliśmy dedykowany odcinek. A co, żeby wziąć tutaj, czekaj, nie, zglitchowanego case'a Hanat nie możemy, chociaż sprawdzimy. Nie, zglitchowanej skrzyneczki niestety nie możemy dać tutaj sobie na bitwę, więc dajmy coś w takiej cenie około 10 zł, 12 zł, coś takiego. Napisz, jaki jest twój ulubiony skin w CS-ie i liczbę od 1 do 6. Może ta skrzyneczka z naklejką? Dajmy to 1 na 1, jedna taka skrzyneczka, zrobimy sobie taką szybką bitwę, no i zobaczymy, może akurat uda się nam trafić jakąś lepszą, fajniejszą naklejkę, oby tak po prostu było. No i dwie takie same, czyli jest to remis, są to dwie słabe naklejki niestety, no ale lepiej jest to zwyciężyć niż nie zwyciężyć, więc mamy, dobra, zwyciężyliśmy, tutaj przeciwnik dostaje jeszcze skina pocieszenia tak zwanego. Czekajcie, ja sobie tutaj odświeżę.
No i sprzedam te dwie naklejki, które mi tutaj wypadły, bo nie są mi absolutnie potrzebne. Mamy 29 zł. Tylko jedna strata. Gdzie jesteś, moja ulubiona kategoria skrzyneczek? Poszukajmy cię. Dobra, i weźmy sobie może skrzyneczkę Azur. To jest 6 zł. Koszt takiej skrzyneczki. Ok, aby nie tylko nie AUG. Więc dobra, aby w pierwszej nie było AUGa i myślę, że powinno być w porządku niestety. No ale pierwszy skin to jest AUG i to jest, moi drodzy, delikatny problem. Skrzyneczka to jest Azur, czekajcie, zróbmy może teraz tą bitwę na trzy osoby. Azur, czekajcie, Azur. Dobra, dajmy to w ten sposób, bitwa trzyosobowa. No trzeba kombinować na różne sposoby, moi drodzy. Trzeba kombinować na różne sposoby, żeby jakoś te bitwy nam po prostu powychodziły, bo niestety budżet nam się kurczy, nieubłaganie, że tak powiem. Dobra, włączyłem posta, ale tutaj tak już wbił do nas gościu, jeszcze mamy te 6 sekund, więc może akurat jeszcze znajdzie się kolejna osoba, która by była po prostu chętna z nami powalczyć. Dobra, nie ma, więc jest nasz dwójka plus bot. No i zobaczmy, oby tutaj nie było auga. Dobra, no i mamy auga, więc byłem najgorszy niestety w tej bitwie, ale jak ona się w ogóle zaprezentowała? Wartość skinów to jest 16 zł. Czy jest to jakoś mega dużo? Raczej nie, raczej nie. Po prostu tak myślę, że standardowo to poszło. 17 zł. Budżet skurczony, więc tutaj dużego pola do manewru niestety nie mamy, ale z tego można jeszcze wyjść. Możliwe, że, <laughs> znaczy możliwe, że uda się nam po prostu to zrobić. Skrzyneczka One Moment, dajmy sobie 3 sztuki, więc to albo kurczę, może Olina tutaj zrobić, czekajcie, One Moment, dajmy sobie, no all-in praktycznie, no 4 skrzyneczki na 3 osoby, dobra, 4 nie będę robić, no bo to jest jednak all-in, więc tutaj jest tak jakby wszystko albo nic, więc nie chcę iść w wersję 3, 4-osobowo, wersję 1 na 1 nie chciałem iść z tego względu, że nawet jeśli bym zwyciężył, to podejrzewam, że no po prostu wartość skinu by była na pewno mniejsza niż w bitwie na 3 osoby, więc to jest taki złoty środek, można powiedzieć, więc niestety są to Glocki, czyli najgorsze skiny dostępne w tej skrzyneczce. Oby jak najmniej tych skinów. Niestety jest ponownie Glock, jeden dobry skin jest u przeciwnika tylko. One Moment totalnie się nie popisuje. Jeśli teraz w kolejnej skrzyni nam to nie pójdzie, no to naprawdę skrzyneczka w ogóle się nie popisała. Zobaczymy, no tutaj on coś tam jeszcze utrafił. No ale jednak to totalnie nie jest to, czego my byśmy szukali. Zróbmy teraz może, czekajcie, o 40 zł. Sprzedajmy sobie może tego skina za 300 zł prawie. I zróbmy sobie bitwę w kategorii. Chciałbym przetestować tutaj skrzyneczkę z kategorii The Same, czyli tu jest wszystkie szanse na te skiny są dokładnie identyczne. Dobra, i w tych skrzynkach mamy dokładnie takie szanse na wszystko.
Więc sprzedajmy jeszcze tego skina, sprzedajmy go sobie. Dobra, i w ten sposób uzyskujemy 300 zł, które wystarczy nam na zrobienie skrzyneczki Aloha na bitwie czteroosobowej, 10 takich skrzyneczek. Najmocniejszy skin to jest ten za 106 zł chyba, tak jest, dobra. No i dokładnie jest na niego 3%, czyli to jest naprawdę mega, mega dużo. Więc dobra, zobaczmy, jak to się zaprezentuje. To po prostu taki dodatkowy teścik kategorii skrzyneczek. Na szybko przetestujemy, bo to jest dodatek na dedykowany odcinek. Może będzie nawet, może będzie. Tylko wiadomo, w dedykowanym odcinku otworzymy więcej na pewno takich skrzyneczek. Więc dobra, czteroosobowa bitwa, 10 skrzyneczek Aloha, na każdy skin dostępny w tej skrzyni jest dokładnie chyba 3%, tak? Więc dużo, więc zobaczymy na każdy, no po prostu na to wszystko, co wypada na każdy, jest to sama szansa, czyli taka niespotykana skrzyneczka, że tak powiem. Rzadki widok, no i kategoria, której ja za dużo nie używam, bo tylko jedna strata zazwyczaj mnie bardziej interesuje. No ale okej, mój skin też jest całkiem niezły, więc nie mamy tutaj kompletnie na co narzekać. 33 zł, 96, nie no dobra, Crusher niestety, ale jest zdecydowanie mocniejszy na każdym dostępnym w ogóle skinie w tym momencie, więc będziemy mieli troszeczkę na pewno do nadrobienia. Jeszcze jest troszeczkę skrzynek przed nami. Dobra, i teraz on będzie miał swojego skina raczej, tak jest, więc nadrabiamy. To jest nadrabiająca skrzyneczka, jeszcze 5. No i on raczej będzie miał mocniejszy skin niż ja. Mamy jeszcze 4 skrzyneczki, żeby zarzucić czymś mocnym. No i on ma te 33 zł, ja mam 9, 45. No na razie kolorowo na pewno nie jest. Potrzebujemy ciągle jakiegoś skina. No Jerry 96 zł, więc najmocniejszy praktycznie w ogóle dostępny skin w tej skrzyneczce. No i za chwilę będziemy widzieć w ogóle jaka jest wartość skinów właśnie w przypadku takiej bitwy. No i dobra, niech nam wyskoczy 978 zł. Bitwa czteroosobowa. Myślę, że raczej źle nie jest, tylko problem jest taki, że ja to przegrałem, więc to jest w ogóle największy problem. Szkoda, słuchajcie, wielka, wielka szkoda tych 300 zł. Ja bym jeszcze wam, słuchajcie, bym przeszedł na ten evencik, no nie, byśmy przeszli do generatora, czy to te 745 kryształów, będziemy mieli cokolwiek fajnego. Nie wiem, czy jest to dużo, czy jest to mało, więc 2,88, więc taki generator skinów, kryształki dostajecie za otwieranie skrzyneczek eventowych, no i po prostu przy doładowywaniu na stronie jest też ranking dostępny, tutaj wpłacacie sobie klejnoty, można zająć miejsce, breaker, pootwierać pojemniki właśnie za kryształy, a tutaj wkrótce będziemy mieli możliwość zobaczenia bossa. Pamiętajcie, że po wejściu na stronę klikamy sobie doładuj i w tym miejscu można użyć sobie kodu WOWKETY, który daje wam 5% więcej przy doładowaniu. Pamiętajcie, że to jest od 18 lat. Można tego używać. Jest wiele metod płatności. Teraz widzimy na przykład 20 zł daje nam 21 wpłacone, no i dodatkowo 1000 kryształków, więc tak to po prostu się prezentuje. No i co, ode mnie to by było na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.